Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj będzie to The New Year Book Tag. Mam tutaj na swoim tablecie wszystkie pytania, także bez zbędnego przedłużania od razu zaczynamy odpowiadać na pytania. Pierwsze pytanie, ile książek planujesz przeczytać w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku? W zeszłym roku miałam postanowienie siedemdziesięciu dwóch książek, natomiast zrobiłam to wyzwanie w ponad dwustu procentach i w tym roku zrobiłam sobie na Goodreads wyzwanie siedemdziesięciu pięciu książek. Wydaje mi się, że to i tak jest bardzo dużo. Wiadomo, zeszły rok sprzyjał czytaniu, bo siedzieliśmy bardzo dużo w domu, natomiast e, nie chciałam już teraz wyskakiwać z setką na nowy rok. Tylko siedemdziesiąt pięć książek to na pewno będzie liczba, która bardzo mnie usatysfakcjonuje, jeśli uda mi się właśnie przeczytać. Wymień trzy książki, które chciałabyś przeczytać w dwa tysiące dwudziestym roku, natomiast nie udało Ci się i teraz są Twoim priorytetem. Zdecydowanie pierwszym moim priorytetem jest to Wieża Jaskółki. Chciałabym dokończyć Wiedźmina, niestety nie udało mi się w zeszłym roku. Jestem teraz na sto czterdziestej czwartej stronie i w ogóle już chciałabym dokończyć Wiedźmina, także Wiedźmin to jest mój priorytet numer jeden. Priorytet numer dwa to jest Wieża Świtu, czyli dokończyć serię Szklanego Tronu e, i będę zaczynała właśnie Wieżę Świtu. I trzecim moim priorytetem książka, którą miałam bardzo często w swoim T B R-ze i nadal nie udało mi się jej przeczytać, jest to książka Rebeki McKay, Wierzyliśmy jak nikt. Super są o tej książce nowinki, polecajki i tak dalej, dlatego no tutaj w styczniu bardzo bym chciała zapoznać się z tą lekturą. Jakiego gatunku chciałabym czytać więcej w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku? To jest bardzo dobre pytanie, ponieważ ja w dwa tysiące dwudziestym roku całkowicie poświęciłam się fantastyce i na tej fantastyce naprawdę mnóstwo, mnóstwo książek przeczytałam. Nadal chcę się tego trzymać, nadal chcę czytać więcej fantastyki, natomiast w tym roku chciałabym również skupić się troszeczkę na klasyce. Chciałabym przeczytać Wichrowe Wzgórza, Frankensteina, Upiora z opery, e, co tam jeszcze bym chciała przeczytać? Portret Doriana Greya. Także chciałabym czytać jednego klasyka w miesiącu. Mam nadzieję, że mi się to uda, bo nie ukrywam, że przeczytając Dumę i Uprzedzenie troszeczkę się z takiego miałam, może inaczej. O klasykach miałam takie mniemanie, że one są nudne, nic nie wnoszące, w ogóle masakra. Niestety, ale takie wrażenie mm, zaszczepiła mi szkoła, ponieważ w szkole czytało się Pana Tadeusza i tak dalej, i tak dalej, tych wszystkich Mickiewiczy. To były książki, których ja nie rozumiałam, to były książki, które bardzo trudno mi się czytało i przez to niestety, ale moje takie zniechęcenie do tych klasyków było. Natomiast w zeszłym roku Kiedy zaczęłam czytać Wichrowe Wzgórze, troszeczkę mi to minęło i chciałabym zapoznać się z większą ilością. E, planuję zrobić sobie właśnie zamówienie na Vesperze, bo tam są przepiękne wydania klasyków, które też zachęcają, są z ilustracjami i tam właśnie planuję, e, zamówić sobie parę klasyków. Koniecznie piszcie mi w komentarzu, jakie Wy polecacie klasyki dla osoby, która nie za bardzo czyta klasyki, a chciałaby zacząć. Na pewno chciałabym przeczytać Dziwne losy Jane Eyre, więc parę tych klasyków naprawdę się znajdzie, których ja bym chciała po prostu poświęcić swoją uwagę. Także ewidentnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku chciałabym się skupić właśnie na klasykach. Plus chciałabym jeszcze przy-, zacząć czytać komiksy. E, przeczytałam ze dwa albo ze trzy w ubiegłym roku powieści graficzne, natomiast w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku chciałabym, e, bardziej zapoznać się właśnie z komiksami. W ogóle takie moje małe marzenie, znaczy marzenie, taki plan bardziej, to zapoznanie się z postaciami Marvela. Żeby raz w miesiącu kupować sobie jeden komiks Marvela, ponieważ ja tak naprawdę nie, nie obejrzałam prawie żadnego filmu od Marvela. I chyba chciałabym zacząć od komiksów. Chciałabym poznać tych bohaterów, e, od podszewki. Mam również biografię właśnie Marvela, e, Stana Lee, ale myślę właśnie, że chciałabym zacząć, e, Marvela, zapoznać się najpierw z jego biografią i później raz w miesiącu kupować sobie jeden komiks. Te komiksy są dość drogie, bo około siedemdziesiąt złotych kosztują. E, natomiast chciałabym je zbierać, bo może w przyszłości mój syn, moja córka będą chcieli czytać. E, a druga sprawa jest taka, że może Mateusza też, e, zarażę tymi komiksami, żeby też sobie właśnie podczytywał. Mm, także właśnie klasyka i komiksy to są takie moje podstawowe gatunki, które chciałabym zacząć czytać wie-, w większej ilości w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Wymień trzy nieksiążkowe postanowienia na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. To na pewno jest tatuaż, zrobienie sobie właśnie tatuażu. E, drugą nieksi-, drugim nieksiążkowym postanowieniem jest zaczęcie dbać o siebie, zaczęcie po raz kolejny swojej diety. Nie jest to dieta związana z odchudzaniem, ale bardziej z, em, z moim zdrowiem. Zaczęcie ćwiczyć również też, e, dla mojego zdrowia psychicznego, jak i oczywiście fizycznego. I trzecim moim postanowieniem jest przeprowadzka. Wyprowadzić się z domu rodzinnego, zamieszkać z Mateuszem. E, to są takie moje trzy postanowienia, które chciałabym właśnie wdrożyć w dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Mm, I jeszcze czwartym postanowieniem, ale to już zobaczymy, jak pieniężnie będę stała, chciałabym sobie założyć w tym roku również aparat na zęby, em, ponieważ już bardzo, bardzo długo zbieram się do tego, żeby ten aparat założyć. Mm, natomiast może to jest właśnie dobry rok do tego, aby, e, ten aparat zrobić i sobie założyć. Kolejne pytanie, jaką książkę zawsze chciałaś przeczytać, ale jeszcze jej nie przeczytałaś? Tak naprawdę w dwa tysiące dwudziestym roku Pozbyłam się bardzo dużo książek, które czekały na mojej półce, czyli na przykład Małe Życie, Pielgrzym, Blackout, Zero. To są książki, które mi zalegały już od paru ładnych lat, natomiast w zeszłym roku się spięłam i je przeczytałam. A jeśli chodzi o taką książkę, to na pewno to na pewno w pierwszej kolejności jest to Szczygieł Donny Tartt. Ja ją mam na swojej półce. W dwa tysiące siedemnastym roku chyba przeczytałam ją do połowy, natomiast teraz już kompletnie nic nie pamiętam i chciałabym zacząć czytać ją jeszcze raz od początku. Więc to jest na pewno ta książka. A drugą książką jeszcze, którą mogę Wam pokazać i która nie jest jakoś super długo na mojej biblioteczce, natomiast ona cały czas do mnie mówi, żebym ją przeczytała, jest to Droga Królów od Brandona Sandersona. To jest ogromna cegła. Ona też jest, jeśli chodzi o wielkość, jest większa, no i gruba jest, bo ma prawie tysiąc stron. Mi się udało na Allegro kupić wszystkie tomy w starych wydaniach, co mnie bardzo cieszy, bo teraz bardzo trudno o stare wydania, bo już są niewydawane. Teraz są jakieś nowe, które kompletnie mi się nie podobają. Także to są dwie książki, z które bardzo bym chciała przeczytać, ale jeszcze ich nie przeczytałam, ale mam nadzieję, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku również się to zmieni. I ostatnie pytanie, jedno słowo, które chciałabym określić dwa tysiące dwudziestym pierwszym rokiem. dwa tysiące dwudziesty rok dał nam bardzo dużo złego. Duże, duże zaskoczenie na pewno również nam dał. Więc chciałabym, żeby dwa tysiące dwudziestym pierwszym rokiem to było słowo normalność. Żebyśmy wrócili do tej normalności, żebyśmy mogli wychodzić na kawę, żebyśmy mogli wychodzić do restauracji, żebyśmy mogli normalnie pracować, normalnie chodzić na uczelnię. Wydaje mi się, że właśnie to bym, tak bym chciała właśnie ocenić dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Normalny. Normalność. To tyle. Bardzo krótki tag. Zwięzły. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. E, jeszcze dodam, że ten tag zobaczyłam u Nikoli z kanału doktor Book. Oczywiście link będziecie mieć w opisie. A ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie, jeśli tego nie robicie. I widzimy się już w kolejnym filmie. Cześć!